Puścić ci mój nowy gangsterski kawałek?
Się wie, człowieku, puść mi ten street banga, man!
Alright!
Check it, check it. Terminator, nowa wersja rapu.
Idę do starej babki, a tam leżą stare klapki. Zauważyły mnie psy, a ja byłem z tego powodu bardzo zły. Wyciągnąłem procę, strzeliłem im po nodze. Zobaczyłem grubą babę i zrobiła mi herbatę. Wyszedłem i zobaczyłem pałę, co spodnie ma za małe. Strzeliłem mu w gały, żule się z tego śmiały. Gangstera po Terminatora, dobry jak pomidor i fasola. To nie jest kawałek dla jaj, cały czas pu, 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 goni mnie FBI. Do spożywczaka zawinąłem kilo krówek. FBI posadziło mnie do poprawczaka na półdupek. Dostałem za to dożywocie. Założyli mi strażnicy z lumpeksu odzież. Na obiad zawsze grochowa i brukselka. Przetrwać w poprawczaku to rzecz wielka. Żeby przeżyć, dojadałem z nosa kulkę. W celi ze skarpetek zrobiłem maczugę. Śmigiem wyskoczyłem z celi. Strażnicy już ze strachu pierdzieli. Zabiłem ich grubo ponad stówę i poszedłem do Araba na kebab i parówę. Gangstera po Terminatora, dobry jak pomidor i fasola. To nie jest kawałek dla jaj, cały czas pu, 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 goni mnie FBI. Yeah, yeah, man, check it, check it. Tak było naprawdę, ziom. Tego nie zmyśliłem ani trochę. Psy mnie zwinęły do poprawczaka, a mnie czeka za to sraka.
MC Terminator! For real, man! Nowy singiel! Za tydzień w radio i w twoim telewizorze! Yeah, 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 yeah!
W kolorowym kolorze.